Witam, cześć. Karta kierowcy określona jest prawnie w dziale 5 rozporządzenia 165/2014, począwszy od artykułu 26 oraz rozporządzenia ministra infrastruktury z 19 maja 2023 w sprawie kart do tachografów cyfrowych. Określa wzory kart do tachografów, wzory formularzy wniosków o wydanie, przedłużenie lub wymianę kart oraz szczegółowe wymogi techniczne dotyczące załączników do wniosków oraz wysokości opłat za rozpatrzenie wniosku o wydanie, przedłużenie lub wymianę karty. Można określić ją jako transportowy dowód osobisty każdego kierowcy. Jest nieodłącznym dokumentem podczas realizowania przewozów drogowych osób i rzeczy przy obsłudze tachografów cyfrowych. Zadaniem pracodawcy jest pobieranie danych z karty co najmniej raz na 28 dni i na koniec każdego miesiąca kalendarzowego w celu rozliczenia czasu pracy kierowcy, tym samym prowadzenia miesięcznej ewidencji pracy. Nie jest przypisana danej kategorii prawa jazdy. Oznacza to, iż jeżeli dana osoba złożyła wniosek posiadając kategorię B i następnie na przykład w okresie roku lub trzech podwyższyła kategorię na C lub D, nie ma w obowiązku wymiany karty kierowcy. Karta służy do zapisywania aktywności czasu pracy. Jest przydzielona do danej osoby z określonymi danymi osobowymi i numerem prawa jazdy. Wydawana jest na wniosek kierowcy lub pracodawcy przez właściwy organ państwa, w którym kierowca posiada swoje miejsce normalnego zamieszkania i przebywa w nim co najmniej 185 dni w roku kalendarzowym z pewnymi wyjątkami. Po weryfikacji danych przez organ wnioskodawca otrzymuje dokument w ciągu maksymalnie miesiąca na wskazany przez siebie adres, licząc od dnia otrzymania wniosku i wszelkich innych ewentualnie niezbędnych dokumentów. Ważność karty jest określona na okres 5 lat i nie dłużej niż data ważności prawa jazdy, która jest zlokalizowana w punkcie 4b tego dokumentu. Karta może być podczas używania cofnięta lub zawieszona, jednak tylko w przypadku, gdy dany organ wydający lub kontrolny stwierdzi, iż została wyprodukowana na podstawie fałszywych danych lub w przypadku, gdy kierowca używa nie swojej karty. Pamiętaj, iż używanie czyjejś karty kierowcy jest uznawane za najcięższe naruszenie zgodnie z załącznikiem do ustawy transportu drogowego oraz rozporządzenia 403/2016 i jest wskaźnikiem dla organu kontrolnego do złożenia zawiadomienia o przestępstwo przeciwko wiarygodności dokumentów z kodeksu karnego, rozdział 34, jak też wszczęciem postępowania administracyjnego z urzędu. Natomiast, żeby wykluczyć przypadki i sytuacje, w których kierowca ma w posiadaniu kilka swoich kart z różnych państw członkowskich, powstał ogólnoeuropejski system informacyjny Tachonet, poprzez który są weryfikowane dane poszczególnych osób i status jej karty, status ich kart. Do systemu również mogą mieć wgląd funkcjonariusze podczas kontroli drogowej. Pamiętaj o obowiązku posiadania karty podczas prowadzenia pojazdu z tachografem analogowym. W takim przypadku zgodnie z artykułem 36 rozporządzenia 165/2014 kierowca obowiązany jest przedłożyć do kontroli wykresówki z 28 dni i dnia bieżącego, jak również kartę kierowcy. Zadaniem kierowcy jest odpowiednia obsługa tachografu cyfrowego, co za tym idzie również odpowiednia obsługa karty. Co to oznacza? Między innymi odpowiednie wpisywanie poszczególnych aktywności w ciągu dnia pracy. Zakaz wyciągania karty podczas pracy z wyjątkiem sytuacji dopuszczalnych. Oznacza to na przykład zmiany pojazdu, ochrony przed zabrudzeniem lub uszkodzeniem.
Co w przypadku uszkodzenia, zgubienia lub kradzieży karty w trasie? Otóż kierowca ma możliwość kontynuowania pracy do 15 dni, o ile w przeciągu do 7 dnia złoży wniosek o wtórnik karty, pobierając potwierdzenie złożenia tego wniosku, które może być wymagane podczas kontroli drogowej. Jednak, żeby było to możliwe, kierowca na początku trasy wykonuje wydruk z prowadzonego przez siebie pojazdu i wpisuje z tyłu na wydruku dane umożliwiające identyfikację kierowcy, czyli swoje nazwisko i imię, numer karty kierowcy lub prawa jazdy, numer rejestracyjny pojazdu, miejscowość wyjazdu, stan licznika, data wraz z podpisem. Natomiast wszelkie aktywności kierowca rejestruje w tabeli dla poszczególnych piktogramów. Co prawda rozporządzenie określa, iż kierowca powinien na koniec dnia pracy wpisać okresy tej pracy na drugim wydruku wykonanym w tym okresie, które nie zarejestrował tachograf. Uważam osobiście jednak, że bardziej komfortowo i bezpiecznie jest wpisywanie w miarę na bieżąco aktywności, niż później dosłownie ślęczenie nad wydrukiem i analizowanie go. Natomiast drugi wydruk należy uzupełnić rozpoczętym odpoczynkiem dziennym. Wszystkie wydruki należy zachować do kontroli, a po okresie 28 dni i dnia bieżącego każdy wydruk przekazać osobie odpowiedzialnej w firmie transportowej. W sytuacji, w której kierowca stwierdzi kradzież karty, ma w obowiązku zgłoszenia tego faktu w najbliższej jednostce policji kraju, w którym kradzież miała miejsce. Fakt zgłoszenia kradzieży jest istotny przy składaniu wniosku o kartę kierowcy, do którego w takim przypadku należy dołączyć zaświadczenie o złożeniu zgłoszenia. Omówiłem kartę kierowcy jako dokument, ale czas zgłębić wiedzę, kto ją wydaje, jak ją otrzymać, ile kosztuje, jak wypełnić wniosek. Otóż, żeby posiąść kartę kierowcy, należy złożyć wniosek do Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych poprzez stronę info-kar.pl.
Złożyć wniosek można na dwa sposoby. Otóż online, w tym przypadku musisz posiadać profil zaufany lub podpis kwalifikowany, czy też e-dowód z warstwą elektroniczną i aplikacją mobilną. Wniosek o wznowienie karty należy złożyć nie wcześniej niż 60 dni przed upływem terminu jej ważności. Co przygotować w przypadku formy cyfrowej? Oczywiście dane osobowe wraz z numerem konta bankowego, zdjęcie, które musi spełniać warunki zdjęcia do prawa jazdy, czyli zdjęcie na białym tle, przedstawiające twarz na wprost, bez nakrycia głowy i okularów z ciemnymi szkłami. Skan podpisu. Zwróć uwagę, to jest ważne. Podpis powinien być odręczny i wykonany czarnym kolorem w ramce o wymiarach 10 na 3 cm na białej kartce A4. Pobierając tak zwaną formatkę, czyli wzór, będziesz miał podany przykład prawidłowego podpisu. Upoważnienie. Następnym punktem to upoważnienie do złożenia wniosku w imieniu pracownika. Oczywiście w przypadku, gdy pracodawca składa wniosek o kartę w jego imieniu. Załącznik oświadczenia o utracie karty dołączasz, o ile ta opcja została określona we wniosku. Wzór oświadczenia do wypełnienia pobierzesz na stronie. Zaświadczenie o zgłoszeniu kradzieży karty na policji. Jeśli karta została Ci ukradziona, a fakt kradzieży został zgłoszony, oczywiście kartę kierowcy. Należy przesłać kartę pocztą na adres PWPW w sytuacji, gdy obecna karta została wydana w innym kraju. Wymieniasz kartę z powodu zmiany danych osobowych lub administracyjnych oraz kiedy składasz reklamację albo Twoja karta została uszkodzona. Jeśli tego nie zrobisz, Twój wniosek nie zostanie rozpatrzony. Jednak pamiętaj o danych, jakimi kierowca powinien się wykazać podczas kontroli drogowej. Przypominam, są to 28 dni i dzień bieżący, a od 1 stycznia 2025 roku 56 dni. Inne dokumenty lub oświadczenia.
Składasz zgodnie z artykułem 26 ust. 3 rozporządzenia 165/2014. PWPW w przypadku wnioskowania o kartę kierowcy może żądać dodatkowych informacji i dowodów w przypadku wątpliwości co do prawdziwości oświadczenia o normalnym miejscu zamieszkania. Na końcu nie zapomnij o zaznaczeniu oświadczeń, ponieważ są one obowiązkowe. Jeśli nie zaznaczysz wymaganych pól, wniosek zostanie odrzucony. Zamiast skanować dokumenty, możesz zrobić zdjęcia. Zrobione zdjęcia oczywiście muszą być wyraźne. Jeżeli wykonasz skany, proszę zwróć uwagę na format plików, które chcesz właśnie załączyć. Takie same załączniki obowiązują w formie papierowej, analogowej. Przejdę teraz do wypełnienia wniosku. W pierwszym punkcie symbolem X zaznaczasz daną opcję. Jeżeli nie jest to pierwsza karta, powinien zostać również wpisany numer karty po prawej stronie. W punkcie drugim należy złożyć podpis w kolorze czarnym, tak aby podpis nie dotykał ramki. Jeżeli wniosek jest w formie papierowej, zdjęcie należy dołączyć do wniosku, nie można naklejać, jak również z tyłu zdjęcia nie ma potrzeby jego podpisywania. W punkcie trzecim wpisujesz swoje dane. Pamiętaj, jeżeli posiadasz dwa imiona lub nazwiska, wpisz dwa. Pomimo że należy uzupełnić PESEL, obok wpisz datę urodzenia we wskazanej kolejności, czyli dzień, miesiąc, rok i miejscowość urodzenia. W punkcie czwartym wniosku wpisujesz bez ukośników numer prawa jazdy, który określony jest w punkcie piątym dokumentu. Datę wydania prawa jazdy określa punkt 4a i datę ważności punkt 4b. Organ wydający to punkt 4c. Państwo, które wydało prawo jazdy. Punkt szósty definiuje miejsce zamieszkania osoby składającej wniosek. Natomiast jeżeli adres do korespondencji jest inny, w takim przypadku należy wypełnić również punkt siódmy.
Numer rachunku bankowego wpisujesz w punkcie ósmym, jednak nie jest obowiązkowy, ale jego podanie umożliwi zwrot opłaty za wydanie, przedłużenie lub wymianę karty, jeżeli zajdzie potrzeba takiego zwrotu. W przypadku niepodania numeru rachunku, zwrot opłaty za wydanie, przedłużenie lub wymianę karty następuje na adres korespondencji, a w przypadku jego niewskazania na adres zamieszkania. Jeżeli zaznaczysz w punkcie pierwszym reklamację, w tym miejscu musisz uzupełnić następny punkt i opisać, jeżeli dwie pierwsze opcje nie odpowiadają powodowi reklamacji. O zaznaczeniu oświadczeń w ostatnim punkcie wniosku mówiłem przy okazji wniosku składanego online, ale punkt ten jest często pomijany, dlatego powtarzam po raz drugi o tym obowiązku. Pozostała już tylko data i podpis wnioskodawcy. Na samym dole dokumentu znajduje się pouczenie o odpowiedzialności karnej z artykułu 233 Kodeksu Karnego za podanie nieprawdy lub zatajenie. Do wniosku należy jeszcze dołączyć opłatę za kartę kierowcy w wysokości 172 zł 20 groszy na konto PWPW. A w tytule przelewu powinien widnieć Twój PESEL, imię i nazwisko. Jeżeli zapomnisz o dołączeniu opłaty, Twój wniosek nie będzie niestety rozpatrzony, pomimo prawidłowego jego wypełnienia i dołączonych załączników. Natomiast w sytuacji, gdy wniosek nie przejdzie pozytywnie weryfikacji i zostanie odrzucony, będzie pobrana opłata za jego rozpatrzenie, która wynosi 25,83 zł. Wniosek z załącznikami, opłatą i zdjęciem należy wysłać na adres PWPW. Co ważne, pamiętaj, że na kopercie musisz dopisać STC lub w przypadku reklamacji STC reklamacja. Status wniosku możesz sprawdzić na swoim koncie użytkownika lub bez logowania, korzystając z usługi na stronie, podając swoje imię, nazwisko i PESEL.
W przypadku obcokrajowców do wniosków powinni dołączyć dokument prawa jazdy, który był wydany w innym państwie niż Rzeczpospolita Polska na podstawie paragrafu 5 punkt 4 i 5 rozporządzenia ministra infrastruktury z 19 maja 2023 w sprawie kart do tachografów cyfrowych. Zaleca się również załączyć razem z nim kopię świadectwa kierowcy wydanego w Rzeczpospolitej Polskiej lub kopię karty kwalifikacji kierowcy wydanej w państwie członkowskim Unii Europejskiej z aktualnym wpisem kodu 95. Pozwoli to przyspieszyć realizację wymagania konieczności potwierdzenia danych w zakresie dołączonego do wniosku zagranicznego dokumentu prawa jazdy, wynikającego z paragrafu 46 ustawy o tachografach cyfrowych. Załączniki zapewne przyspieszą potwierdzenie danych w zakresie dołączonego do wniosku zagranicznego dokumentu prawa jazdy. Jak zapewne zauważyliście, złożenie wniosku nie jest mocno skomplikowane, natomiast w trakcie jego wypełniania pojawiają się proste błędy typu brak wpisanego numeru karty, podpis wniosku w kolorze niebieskim, pominięte drugie imię lub brak potwierdzonych oświadczeń. Dziękuję za uwagę i wspólnie spędzony czas.